Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i rozwój osobisty z sercem. Przychodzę jak co tydzień z kolejnym filmikiem. Od czasu do czasu się przedstawiam, gdyby ktoś był tutaj pierwszy raz. Jestem psychoterapeutą, jestem pedagogiem, jestem wykładowcą w szkole terapeutycznej. Prowadzę konsultacje indywidualne, partnerskie, warsztaty. I od kilku lat mam ogromną potrzebę dzielić się tą wiedzą, bo wiem, jak ona jest pomocna, jak jest potrzebna, jak mało jej dostaliśmy, nie wiem, w szkole, czy bardzo często gdzieś w rodzinie. Dlatego teraz jako dorośli ludzie sami musimy szukać źródeł tego typu wiedzy z zakresu rozwoju osobistego, z zakresu pracy ze swoim poczuciem wartości, poczuciem bezpieczeństwa, ze swoimi emocjami i to naprawdę ma ogromne znaczenie na nasze życie, na nasze samopoczucie. Dlatego dziś przychodzę z kolejnym filmikiem. Dzisiaj może troszeczkę dłużej niż zwykle, bo chciałam powiedzieć o temacie bardzo ważnym, temacie, którym na pewno dotyczy wszystkiego. Chciałam powiedzieć o tym, czym jest szczęście i jaki jest klucz do szczęścia. I o tym, co możemy zrobić, żebyśmy byli ludźmi w pełni szczęśliwymi. Jeżeli tak zapytalibyśmy każdego człowieka, czy chce być szczęśliwy, to prawdopodobnie zależy na tym tak naprawdę każdemu z nas. Tylko większość z nas kojarzy szczęście z czymś, co jest na zewnątrz, z czymś, co można zdobyć, posiadać, zrobić, żeby być tym człowiekiem szczęśliwym. Natomiast jest to bardzo złudne i mylne i oczekując, że nasze szczęście jest gdzieś na zewnątrz, że musimy je dosięgnąć, musimy coś zdobyć, musimy coś kupić, musimy coś posiadać, żeby to szczęście w swoim życiu mieć, to jest bardzo mylne i zgubne pojęcie. Żeby być człowiekiem szczęśliwym, a klucz do szczęścia ma każdy z nas, moim zdaniem należy zrobić lub przetransformować w naszym wnętrzu kilka rzeczy. Ubrałam to w takich kilka punktów, jaki jest ten klucz do szczęścia i jak to szczęście takie prawdziwe, głębokie w swoim życiu mieć. Po pierwsze, jednym z powodów, który nam blokuje to poczucie szczęścia, są niezałatwione sprawy z przeszłości. Jeśli chcemy być osobami szczęśliwymi, jeżeli chcemy czuć w swoim życiu spokój, czuć w swoim życiu więcej radości, czuć w swoim życiu taki wpływ na swoją emocjonalność, to warto by było zmierzyć się z rzeczami, które były trudne dla nas w przeszłości, których na co dzień sobie nie uświadamiamy, ale które najczęściej bardzo mocno wpływają na naszą emocjonalność, na nasze stany lękowe, na to, czym się denerwujemy, czego się obawiamy, z czym sobie nie radzimy. I to wynika z naszych trudnych doświadczeń z przeszłości. Dlatego bardzo Was zachęcam, żebyście zastanowili się, jakie sprawy z przeszłości gdzieś nie są do końca załatwione, wzbudzają Was emocje. I to są sprawy najczęściej z dzieciństwa, najczęściej związane z naszą rodziną. Wiecie, większość z nas miała takie trudne doświadczenia w dzieciństwie, tak? Bo to wystarczyło przysłowiowe dzieci i ryby głosu nie mają i wychodzimy w dorosłość z jakimś poczuciem, że jesteśmy na przykład słabsi czy gorsi. Dlatego bardzo ważne do tej przeszłości wrócić. Po drugie, i to wiąże się z punktem pierwszym, czyli załatwieniem spraw z przeszłości, należy odbudować w swoim wnętrzu swoje zdrowe poczucie wartości. I załatwienie spraw z przeszłości i odbudowywanie swojego zdrowego poczucia wartości ma ze sobą, jakby jest mocno ze sobą powiązane i słuchajcie, no to jest bardzo ważne, no bo jak mamy być ludźmi szczęśliwymi, kiedy na przykład czujemy się niewystarczający, czujemy się gorsi niż inni, porównujemy się do innych, czujemy się słabsi, czujemy się nie w pełni wartościowi, czujemy, że nie damy z czymś rady, że jesteśmy za słabi. Te wszystkie przekonania obniżające nasze poczucie wartości sprawiają, że tak naprawdę trudno nam być w głębi siebie osobami szczęśliwymi. No bo gdzieś ciągle czujemy się niewystarczający, gdzieś się ciągle porównujemy, gdzieś ciągle coś nas blokuje przed osiąganiem naszych celów, przed tym, żeby się po prostu dobrze czuć, żeby swobodnie czuć się wśród innych ludzi, żeby budować związki, gdzie jesteśmy w pełni, jakby możemy być sobą i w pełni siebie realizować bez stresu, że nie wiem, ktoś nas nie będzie akceptował takich, jacy jesteśmy, czy odrzucił. Więc druga rzecz, żeby być człowiekiem szczęśliwym, druga rzecz w przepisie na szczęście, to jest odbudowanie swojego poczucia wartości, co jest absolutnie możliwe. Wiem, sama tego doświadczyłam i nadal doświadczam, że można wyjść z przekonania nie jestem wystarczająca, inni są lepsi, do przekonania jestem wartościową, wyjątkową kobietą i zasługuję na wszystko, co najlepsze. Sama przeszłam tą drogę i wiem, jak to wpływa na poczucie szczęścia. Trzecią rzeczą, która też się wiąże z pierwszymi dwoma, W tym podróży naszej wewnętrznej do szczęścia jest przetransformowanie naszej podświadomości, naszych niesprzyjających programów z podświadomości, które bardzo często blokują nam poczucie szczęścia, radości w swoim życiu. No bo jak mamy czuć się szczęśliwi, jeśli naszymi przekonaniami w podświadomości, które zdobywamy jako dzieci, nasza podświadomość koduje się głównie do 8 roku życia, jeśli my mamy takie doświadczenia jakieś trudne z dzieciństwa, czy słowa, których słyszeliśmy, czy czasem brak uwagi, czy czasem jakieś trudne wydarzenia, które były. I jeśli na skutek tego w naszej podświadomości są przekonania, że nie wiem, świat jest zły, niebezpieczny, że my jesteśmy właśnie niewystarczający, powrót do punktu drugiego, że nie wiem, mężczyźni są silniejsi, albo że inni są lepsi, albo że nie mamy prawa zadbać o siebie, że musimy dbać o innych. Takie i inne rzeczy są naszymi przekonaniami z podświadomości. Te przekonania w podświadomości mamy i o sobie samym, i tu jest powrót do poczucia wartości, mamy i o świecie, i o ludziach, czy można im ufać, czy świat jest bezpieczny, czy nam sprzyja, czy raczej jest trudny, ludziom nie można ufać, a pieniądze zarabia się tylko bardzo ciężką pracą i w ogóle bardzo trudno jest mieć pieniądze, a ci, co mają pieniądze, to są źli. Tego typu i wiele innych sformułowań są naszymi przekonaniami z naszej podświadomości i mają bezpośrednio wpływ na to, jak w tym świecie funkcjonujemy, jak widzimy siebie, jak widzimy świat, czy czujemy się wartościowy, czy czujemy się bezpiecznie, czy jesteśmy ludźmi, którzy mają szansę osiągnąć w swoim życiu jakiś rodzaj sukcesu. To wszystko zależy od przekonań z podświadomości, które również jako dorośli ludzie możemy zobaczyć, czy nie ma tam blokujących przekonań, możemy zobaczyć, czy nazwać te sformułowania, które zakodowały się w naszej podświadomości, kiedy byliśmy dziećmi, a kiedy dorastaliśmy i byliśmy dorośli, one się tylko pogłębiały i ugruntowywały. I mając tą świadomość, wchodząc w rozwój i szukając swojego szczęścia, możemy te przekonania zmienić, bo do tego są narzędzia, do tego jest teraz bardzo dużo informacji, do tego są też na przykład terapeuci, żeby wesprzeć w takiej drodze. Więc to jest punkt trzeci. Pierwszy to był poradzić sobie z trudnymi doświadczeniami z przeszłości, tak? To jest Bardzo często pogląd, że lepiej nie wracać, po co coś rozgrzebywać, było, minęło, nie chcę o tym pamiętać. Właśnie wtedy blokujemy się na szczęście, bo kiedy do tego wracamy i możemy na linii czasu te rzeczy uzdrowić i puścić, możemy to szczęście osiągnąć. Drugie, odbudowanie swojego poczucia wartości, a co za tym idzie, zmiana przekonań z podświadomości. To było trzecie. Czwarty punkt, jako klucz do szczęścia, to jest zmiana naszych nawyków, tak? I nauczyć się w swoim życiu dobrych nawyków, które będą sprzyjały naszemu poczuciu szczęścia, postrzegania też świata i funkcjonowaniu w codzienności. Takim nawykiem jest na przykład narzekanie, który nas blokuje przed szczęściem. Takim nawykiem jest na przykład tkwienie w takich emocjach, czy w takim poczuciu, że ja nie mam na nic wpływu. To też jest rodzaj nawyku, rodzaj przekonania i rodzaj nawyku. Na przykład dobrą zmianą nawyku, która da nam poczucie szczęścia, jest nauczenie naszego umysłu, skupianie uwagi na tym, co dobre, uczeniu się i wdrażaniu w codzienności swojej techniki wdzięczności, czyli szukaniu powodów, dla których nasze życie jest dobre. Ponieważ nasz umysł skupiony jest raczej na tych zagrożeniach, on automatycznie wyszukuje tego, co jest złe, jest to naszym nawykiem, zaburza nam to poczucie szczęścia i spokoju, ale my swoją wolną wolą i samoświadomością możemy zdecydować i możemy nauczyć swój umysł wdzięczności. Jeśli masz chwilowo trudniejszy czas i tak naprawdę nie wiesz, za co mam dziękować, to tylko przypomnę, że nie wszyscy ludzie mają dostęp do prądu, ciepłej wody, nie wszyscy mają pełną lodówkę i nie wszyscy mogą widzieć wiosnę, bo na przykład urodzili się niewidomi. Dlatego naprawdę masz powody do wdzięczności i twoje poczucie szczęścia zależy od tego, jakie masz nawyki. Czy raczej tkwisz w narzekaniu i szukaniu tego, co w twoim życiu jest złe i skupianiu się na tym, czy szukaniu swoim świadomym umysłem tego, co w twoim życiu jest dobre i dziękowaniu za to. Drugim takim nawykiem, który możemy zmienić w naszej drodze do szczęścia, może być zmiana słów. Jeżeli posługujemy się językiem muszę, powinnam, nie mogę, to jednocześnie te słowa naprawdę mają za sobą jakiś ładunek energetyczny. A jeżeli posługuję się i uczę się posługiwać i nawykowo wprowadzam do swojego życia słowa chcę, wybieram, rozumiem, decyduję, Nawet powiedzieć sobie, wybieram zrobić dzisiaj obiad, a nie muszę zrobić dzisiaj obiad. Słuchajcie, naprawdę inaczej się wtedy czujemy. Jakie mogą być jeszcze nawyki, które będą nam pomagały w drodze do szczęścia? Oczywiście jeszcze taki nawyk, kiedy jest jakiś kłopot, problem, bo wiadomo, że takie rzeczy w życiu się zdarzają, żeby nie skupiać całej swojej uwagi, całej swojej energii na problemie, tylko skupić uwagę i energię na poszukiwaniu rozwiązań tego problemu, tak? Bo wtedy o wiele łatwiej nam z tego problemu wyjść i czujemy się też o wiele bardziej sprawczy i o wiele częściej szczęśliwi i spokojni. Kolejną rzeczą, która jest moim zdaniem na drodze do szczęścia, jest w tym schemacie pokazującym, jaki jest klucz do szczęścia, jest posiadanie w swoim życiu swoich celi i swoich wartości. I wydaje mi się, że jeżeli jesteśmy ludźmi, którzy mają świadomość, jaki mają w swoim życiu cel, nie żyją z dnia na dzień, nie żyją nieświadomie, nie znając swoich potrzeb, swoich wartości, swoich celów, wtedy o wiele łatwiej jest się zgubić, czuć się niepewnie, być człowiekiem nieszczęśliwym. No wyobraźcie sobie, że wyjeżdżacie w podróż i wsiadacie w auto i nie wiecie, dokąd jedziecie, nie wiecie, co na waszej drodze będzie, dokąd zmierzacie, w którym kierunku, jaki jest cel tej podróży. No czujecie się bardzo jakoś niepewnie, właściwie czujecie bezsens tej podróży, tak? I tak samo jest w życiu. Jeżeli nie mamy żadnych celi, jeżeli nie znamy swoich wartości, jeżeli sobie tego nie uświadomimy, nie rozpiszemy czasem i nie wiemy, w jakim kierunku i po co idziemy, no to trudno jest być w swoim życiu szczęśliwym, a jak mamy te cele, to wtedy jakieś nawet niedogodności czy po drodze napotkane kłopoty nie sprawiają, że jesteśmy nieszczęśliwi. My mamy może gorszy nastrój, może jakieś emocje, ale nie daje nam to takiego poczucia nieszczęścia, tak? Bo my wiemy, w jaką stronę idziemy i wiemy, dlaczego te schody czy te problemy chcemy pokonać, żeby dojść do swojego celu, do swoich marzeń. Kolejną rzeczą w drodze do szczęścia jest, słuchajcie, posiadanie jakiejś pasji, posiadanie i robienie w życiu tego, co się kocha, co się lubi. Tak wielu z nas, wychowanych standardowo, musisz, wybierz zawód, który się opłaca, nie fantazjuj, nie wydziwiaj, rób to, co jest opłacalne, co przyniesie ci dobrą pracę. Tak wielu ludzi Zapomniało, co im, że tak powiem, w duszy gra, jaka jest ich potrzeba wewnętrzna, co lubią robić. Robią często coś, co powinni, co muszą, co przynosi jakiś dochód. Właściwie wszystko w życiu jest dobrze, a czują się jacyś sfrustrowani, nieszczęśliwi często, pomimo tego, że mają jakiś może sukces nawet finansowy czy zawodowy, dlatego, że są z dala od siebie. I tu, jeżeli chcecie być szczęśliwi, zachęcam Was do tego, żeby szukać rzeczy, które mi sprawiają radość, które sprawiają, że mi błyszczą się oczy, czy szybciej bije serce, że chciałbym to robić, nawet jeżeli bym na tym miał nie zarabiać, tak? Cudownie jest połączyć to, co nam w duszy gra i swoją pasję z pracą, ale jeśli to nie jest możliwe, to absolutnie nic się nie dzieje. Ważne, żebyście po prostu znaleźli na to w swoim życiu czas i żebyście dawali, karmili swoje wnętrze, a co za tym zwiększali swoje poczucie radości, robiąc to, co sprawia im Wam przyjemność, co kochacie, co jest Waszą jakąś pasją, umiejętnością, talentem, gdzieś, gdzie będziecie po prostu mogli poczuć wiatr we włosach i rozłożyć swoje skrzydła, choćby to było raz w tygodniu jako po prostu jakieś tam dodatkowe zajęcie. Także jest to na pewno element, który dodaje w naszym życiu radości i na to trzeba zawsze znaleźć czas i miejsce. Kolejną rzeczą, która tak to właściwie wszystko zamyka, to jest działanie. Słuchajcie, kiedy my czujemy się źle najczęściej, kiedy przez dłuższy czas na przykład nic nie robimy, kiedy ciągle byśmy chcieli coś zrobić, ale nie mamy na to siły i energii. Działanie, jeszcze działanie w kierunku, w którym chcemy, zmierzamy, daje nam ogromne poczucie właśnie radości i szczęścia. I zachęcam Was do tego, żebyście przekuwali w działanie jakieś swoje myśli, żebyście nie poddawali się jakimś przeciwnościom losu, żebyście nie poddawali się temu, że czasem jest coś wbrew Wam, że sprawy nie idą tak, jak żeście sobie zaplanowali. Zawsze macie wpływ na to, co w tym momencie zrobicie. Jeżeli nie wiem, w pracy nie idzie tak po waszej myśli, tak? Nie ma takich dochodów, jakbyście chcieli. Zawsze tego dnia możecie poszukać aktywności, które w jakiś sposób ukoją wasze, nie wiem, rozczarowanie, czy jakieś takie zmarnowane oczekiwania. Zawsze macie wybór.
W jaki sposób działacie? Czy na przykład, nie wiem, sfrustrowani skulicie się pod kocem, czy pójdziecie na rower, czy na długi spacer, albo nagracie jakiś na przykład filmik, tak, żeby podzielić się tym, co wiecie, co czujecie. A zatem podsumowując, klucz do szczęścia. Co jest najważniejsze z tego filmiku? Nie jest na zewnątrz. Klucz do szczęścia jest w nas. Klucz do szczęścia i zamek do szczęścia jest w naszym wnętrzu i zależy od nas. Jeżeli myślisz, że będziesz szczęśliwy, jak jeszcze tylko coś kupisz, zrobisz, zbudujesz dom i że jeżeli myślisz, że o Jezu, on to ma sukces, sławę i pieniądze, to jest szczęściarz. Albo ale on ma fajną robotę, ale to on jest szczęśliwy, to się bardzo mylisz. Nasze szczęście nie zależy od tego, co jest na zewnątrz. Oczywiście super posiadać też dobra materialne i fajnie je wykorzystać, ale one nie warunkują naszego szczęścia. Nie czekaj, aż będziesz szczęśliwy, jak tylko się czegoś dorobisz, gdzieś pojedziesz, coś osiągniesz. Buduj swoje szczęście w swoim wnętrzu już teraz, bo wtedy o wiele szybciej również osiągniesz rzeczy, na których ci zależy. Po pierwsze, jeżeli przeszłość nie zawsze była różowa, warto do niej wrócić, żeby puścić stare emocje, przepracować, wybaczyć, budować, odbudowywać swoje poczucie wartości, które bardzo często przez różne sytuacje i słowa było stłamszone i czujemy się w jakiś sposób słabsi czy gorsi. No wtedy jak być szczęśliwym? Po trzecie, patrzeć i szukać swoich podświadomych blokad, przekonań, które nam nie sprzyjają, które sprawiają, że w jakiś sposób nie czujemy się bezpiecznie czy dobrze na tym świecie. Wtedy trudno jest budować nasze szczęście. Możemy przez chwilę poczuć się dobrze, przyjemnie, ale to nie jest to szczęście, o którym ja mówię, takie głębokie poczucie wewnętrznej radości i spokoju. Po czwarte, zmieniać swoje nawyki, te, które nam nie służą, tworzyć nawyki, które będą budować i tworzyć nam szczęście w życiu, to znaczy szukać możliwości wdzięczności, mniej narzekać, mniej oceniać, zmieniać swoje słowa, zmieniać swoje przekonania i zmieniać sposoby, w jakich czasem się zachowujemy, kiedy na przykład mamy kłopot czy problem i wtedy skupiamy się tylko na tym problemie, a nie na rozwiązaniach.
Kolejna rzecz to jest posiadanie swoich celi, swoich misji, swoich wizji, no i swoich wartości. Żeby żyć w zgodzie ze swoimi wartościami, w zgodzie ze swoimi celami. Bo jak mamy być szczęśliwi, jeżeli żyjemy wbrew tego, co jest dla nas wewnętrznie ważne? Jeżeli dla nas ważna jest kariera, to nie planujmy trójki dzieci, bo rodzina tak chce. Jeżeli dla nas ważna jest rodzina, to nie przejmujmy się powrotem do pracy, bo szef tego wymaga, tylko zostańmy w domu. Jeżeli dla nas ważne jest zdrowie, to czytajmy etykiety i nie jedzmy tego, czego oczekuje od nas ciocia na imieninach i tak dalej, i tak dalej. Żyjmy w zgodzie z tym, co w naszym wnętrzu i uświadamiajmy sobie to, co w naszym wnętrzu jest. Kolejna rzecz, miej swoje pasje, miej swoje rzeczy, które czujesz, że są twoje, a ja jestem pewna, że każdy z nas to ma, tylko wielu z nas mocno przykrytych i stłamszonych. No i ostatnia rzecz, działaj. Działaj, działaj i weź życie w swoje ręce. Moim zdaniem to jest właśnie klucz do szczęścia i to jest właśnie możliwość poczucia radości, takiego głębokiego przekonania, że życie jest dobre, mnie wspiera, ja jestem wystarczająca, dlatego odczuwam szczęście każdego dnia, niezależnie od tego, co mam i ile mam aktualnie pieniędzy w portfelu, chociaż oczywiście to też jest ważne. Na koniec przeczytam Wam cytat Einsteina, który mnie tutaj jakoś tak poruszył, jeżeli chodzi o ten temat szczęścia. Szczęścia się nie dostaje z nieba, szczęście się buduje, szczęście się odkrywa w sobie, szczęście się tworzy i do tego działania właśnie Was zachęcam. Einstein powiedział: są dwie drogi, aby przeżyć to życie. Jedna to żyć, jakby nic nie było cudem, a druga to żyć tak, jakby cudem było wszystko. Jedna droga to jest oczekiwać, że szczęście przyjdzie z zewnątrz, oczekiwać, że coś, ktoś sprawi, że będziemy szczęśliwi. Druga to szukać powodów do szczęścia, budować swoje szczęśliwe życie w swoim wnętrzu, a wtedy nikt nigdy nie będzie mógł nam go zabrać. Powiecie może, że to trudne, że po co wracać do przeszłości, że grzebanie w podświadomości to jest trudne albo że trwa to długo. Za 5 lat będziesz o 5 lat starszy i albo będziesz bardziej szczęśliwy, z głębszym, bardziej ugruntowanym swoim poczuciem szczęścia i radości, albo nie. Wybór należy do Ciebie.
Wszystkiego dobrego w budowaniu swojego wewnętrznego szczęścia. Oczywiście mogę pomóc. Za wszystkie komentarze, subskrypcje i reakcje oczywiście bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam.